Już nie są te czasy, że jesteśmy takimi ubogimi, ubogimi sąsiadami i patrzymy z zazdrością na Zachód, mając nadzieję, że może kiedyś u nas będzie tak jak u nich teraz. Nie, my widzimy, że pod wieloma względami to u nas jest lepiej. Coraz częściej to ludzie z Zachodu z zazdrością patrzą na Polskę, patrzą na nasze miasta, miasteczka, jak my tu mamy czysto, jak my tu mamy bezpiecznie. Nie chodzą po ulicach jacyś bezdomni, narkomani, imigranci z całego świata. W Polsce jest dużo przyjemniej niż w wielu miastach na Zachodzie. To jest wielka rzecz, z której powinniśmy być dumni. Powinniśmy to doceniać, bo oni to bezpieczeństwo na ulicach swoich miast już dawno temu niestety utracili. Więc nie jest źle. Trzeba doceniać to, co mamy, natomiast są olbrzymie zagrożenia, z którymi będziemy musieli się zmierzyć, z którymi nasi politycy będą musieli w końcu coś zrobić. Takim pierwszym, dużym, niestety, zagrożeniem jest oczywiście konflikt za naszą wschodnią granicą. Trwa wojna Rosji z Ukrainą i najważniejsi polscy politycy nas ostrzegają, że jest ryzyko, że kiedyś ten konflikt też się przeniesie do Polski. My oczywiście bardzo nie chcemy żadnej wojny. My nie chcemy, żeby Polska kiedykolwiek dała się wmanewrować w jakąś wojnę. Ale to już starożytni mówili, że chcesz pokoju, to szykuj się do wojny. Jeżeli chcemy nie uczestniczyć w żadnej wojnie, musimy mieć na tyle silną armię, żeby nikomu nie przyszło do głowy, żeby nas jakkolwiek zaatakować. Żeby nikomu do głowy taka głupia rzecz nie przyszła. No to pytanie, czy my rzeczywiście jesteśmy na tyle silni, że każdego odstraszymy, że nikomu nie przyjdzie do głowy tutaj zadzierać z nami. No i wiedziony takim pytaniem poszedłem kilka tygodni temu do Kancelarii Tajnej Najwyższej Izby Kontroli, żeby przeczytać taki raport zatytułowany Zdolności mobilizacyjne i bojowe Sił Zbrojnych R P do realizacji zadań w trakcie wojny. Raport jest niestety tajny, nic nie mogę powiedzieć, co się tam znajduje, natomiast mogę Państwu powiedzieć rzecz szokującą, która mnie naprawdę wytrąciła z równowagi, jak się o tym dowiedziałem. Ten tajny raport sprzed dwóch lat, przez dwa lata, kiedy trwała wojna, dalej trwa Rosji z Ukrainą, ani razu nie był przedmiotem zainteresowania polskiego Sejmu. Nawet Komisja Obrony Narodowej, złożona z posłów, którzy niczym nie powinni się interesować, tylko obroną narodową, nie miała czasu, chęci, ochoty, energii, żeby ten raport przeczytać. Polscy politycy zajmujący się obronnością wiedzę na temat naszej armii czerpią z telewizji, zamiast tajnych raportów, do której mają dostęp. To jest coś absolutnie niezrozumiałego. Oni potem mówią, że będą wdeptywać w Putina, czy jakieś inne rzeczy będą robić, a nie mają zielonego pojęcia, jak wygląda rzeczywistość. Nie mogę Państwu powiedzieć, co tam jest w tym tajnym raporcie, ale mogę powiedzieć, co jest w danych publicznie dostępnych, o których można normalnie przeczytać z rzeczy jawnych, publicznie dostępnych. Mamy najmniej czołgów od lat czterdziestych dwudziestego wieku, kiedy nawet nie było państwa polskiego. Te, które mieliśmy, w większości oddaliśmy na wschód, a nowe jeszcze nie przyszły i przez parę lat nie przyjdą. Mamy śladowe ilości amunicji. Polska produkuje trzydzieści tysięcy sztuk amunicji artyleryjskiej rocznie. To starcza na trzy dni wojny takiej pełnoskalowej, jak teraz wygląda na Ukrainie. Na trzy dni. Czy plan jest taki, że po trzech dniach my powiemy, panie Putin, przerwa, czas, nam potrzebujemy roku, żeby wyprodukować amunicję, żeby móc się dalej bronić?
Obawiam się, że na taką prośbę to Rosjanie nie zareagują zbyt przychylnie i mogą się nie zgodzić. Takie ryzyko istnieje. Mamy też bardzo mało rezerwistów, a tych, których mamy, no to ich średnia